Jeżeli zastanawiasz się, czy do Pixela dziesięć, dziesięć Pro lub dziesięć Pro X L możemy włożyć kartę pamięci, to odpowiedź brzmi niestety nie. Tutaj mam wyciągniętą tackę karty SIM, gdzie zazwyczaj oczywiście wkładamy kartę pamięci, kartę microSD. No i w tym wypadku mamy miejsce na jedną kartę SIM i tylko jedną kartę SIM, nic więcej. Tutaj mam również moją kartę microSD, która jak widać jest praktycznie takiej samej wielkości jak cały ten slot, natomiast no, no nie mieści się po prostu. Nie możemy tutaj włożyć karty pamięci. Dlatego jeżeli nam zależy na tym, aby korzystać z karty pamięci w naszym Pixelu dziesięć, no to możemy skorzystać z czytnika karty pamięci. Mój wygląda mniej więcej tak, jest dosyć ogromny, mamy tutaj miejsce na trzy sloty, natomiast wiem też, że są kar-, czytniki na karty pamięci, które zawierają tylko miejsce na kartę microSD, co w zupełności oczywiście wystarczy. I w takim wypadku możemy sobie włożyć naszą kartę pamięci oczywiście do takiego czytnika i następnie czytnik powinien mieć wejście U S B typu C. Możemy podłączyć, e, nasz czytnik do telefonu, no i w ten sposób możemy korzystać z karty pamięci. Oczywiście jest to, e, niewygodne, ponieważ, e, wiadomo, zajmuje to trochę <laughs> miejsca, jakby nie patrzeć, więc tylko w jakichś tam określonych sytuacjach prawdopodobnie będziemy mogli korzystać, e, z, z karty pamięci. Natomiast jest to właśnie taki sposób, który pozwala nam na odczytywanie karty pamięci na, w telefonie Google Pixel dziesięć, dziesięć Pro oraz dziesięć Pro X L. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.